Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić możliwości systemu szablonów Liquid, który jest użyty w automatyzacjach w systemie DMSales. Wszystkie maile, które wysyłamy w DMSales, przetwarzamy za pomocą tego języka szablonów. Jest to język, który pozwala nam na różnicowanie tego, co widzi nasz odbiorca na podstawie na przykład danych tego odbiorcy. Możemy wykorzystywać tutaj wiele różnych operatorów. Jest to taki język, który został przygotowany w takim oprogramowaniu Shopify i jakby z czasem stał się popularny w wielu różnego rodzaju oprogramowaniach, także takiej klasy jak DMSales do automatyzacji mailingów, więc zdecydowaliśmy się na implementację tego znanego na rynku systemu szablonów. Cała dokumentacja wskazuje, w jaki sposób można wykorzystywać różnego rodzaju filtry i różnego rodzaju znaczniki. Pokażę takie podstawowe zastosowania tego systemu do tego, żeby spersonalizować wiadomość w zależności od tego, czy wychodzi ona do kobiety, do mężczyzny lub też nie znamy płci kontaktu. Tak więc spójrzmy sobie na taką wiadomość, którą możemy sobie wyedytować. Możemy zastosować znaczniki tego systemu zarówno dla tematu, jak i dla treści. Przede wszystkim znany Wam pewnie znacznik wstawienia wartości kontaktu. Jeśli klikniemy sobie w personalizuj maila, możemy tutaj sobie wybrać różnego rodzaju znaczniki, które chcemy wstawić. To są znaczniki, które obsługuje DMSales. Możemy wpisać imię, nazwisko, wiek i różne inne elementy kontaktu. Stąd też będziemy wiedzieli, jak ten znacznik się nazywa w DMSales i to jest dosyć istotne, jeśli będziemy chcieli użyć go w jakichś bardziej skomplikowanych instrukcjach warunkowych. Przykładowo widzimy, że nasz znacznik płeć to jest z angielskiego seks. Możemy taką płeć wstawić bezpośrednio w naszą wiadomość albo wykorzystać ją do zróżnicowania wiadomości za pomocą instrukcji if else. Jest to instrukcja warunkowa, która pozwala nam na określenie, co tak naprawdę chcemy wstawić w zależności od konkretnego parametru. Także jeśli pole seks równa się mężczyzna, chcemy wstawić temat dla mężczyzn. Jeśli jest to kobieta, temat dla kobiet, a jeśli nie jest to ani mężczyzna, ani kobieta, czyli płeć jest tutaj nieokreślona w kontakcie, no to opracowujemy temat, który jest dostępny dla wszystkich. Możemy sobie tak też wstawić imię i możemy też sobie sprawdzić, czy imię nie jest puste. Mamy taki specjalny znacznik blank i tutaj jakby możemy sobie to zweryfikować, że jeśli imię to blank, no to wtedy wstawiamy fragment wiadomości, który chcemy sobie wstawić dla osób, dla których nie znamy imienia, na przykład pytanie o to imię. Ale jeśli znamy to imię, to możemy oczywiście wstawić coś zupełnie innego, na przykład wygenerowaną przez OpenAI fraszkę o osobie o imieniu name w formie haiku. A więc jakby tutaj możemy sobie to wszystko podzielić. Musimy zwrócić uwagę na to, jak zapisujemy swoje wszystkie instrukcje w szablonie, ponieważ jeśli zrobimy sobie tak entery i znaki nowej linii, to te znaki nowej linii też będą wstawione w nasz szablon. A więc jeśli tego nie chcemy, jeśli chcemy zamienić na przykład tylko jedno słowo, no to musimy pamiętać, żeby to wszystko nie było rozdzielane znakiem nowej linii. No i teraz mamy taki szablon, który możemy sobie wykorzystać na kontakcie. Najprościej to zrobić i potestować sobie takie szablony, mając po prostu jakiś kontakt. Klikamy sobie na tym kontakcie w nowa konwersacja i tutaj na dole mamy taki przycisk wstaw wiadomość. Możemy sobie wybrać tą naszą wiadomość, którą sobie przed chwilą wyedytowaliśmy. W tym momencie następuje już personalizacja, tak? Więc widzimy, że tutaj temat dla wszystkich oraz pytanie, jak się nazywasz, bo imię jest puste. Teraz wystarczy, że zmienię sobie płeć na kobieta i dam imię, powiedzmy, Marta. Zapisuję kontakt i po jego zapisaniu ponownie mogę sobie wstawić tą samą wiadomość i dojdzie tu do znowu podmiany i personalizacji z aktualnymi danymi odbiorcy. Także widzimy tutaj, że pojawił się temat dla kobiet. Dobrze, ponieważ zmieni się płeć na kobieta. No i mamy tutaj wierszyk o Marcie, która jest wesoła i każdy ją kocha, wszędzie biega, nie ma dla niej przeszkód, świat jest jej areną. Także oczywiście jest to przykład, który możecie wykorzystać, ale w ten sposób możecie różnicować swoje wiadomości w zależności od tego, czy jest to wiadomość skierowana do kobiet, do mężczyzn, czy też po prostu nie znacie płci tej wiadomości. Nie znacie oczywiście płci adresata. Nie musicie oczywiście wykorzystywać też OpenAI, możecie po prostu samodzielnie przygotować odpowiednie treści i w taki sposób je zróżnicować. Poza płcią możecie wykorzystać wszystkie dowolne dane kontaktu, także możecie tutaj na przykład w jednej wiadomości zróżnicować treści w zależności od województwa, w zależności od miasta, od, nie wiem, tego, co zawiera strona www, czy tego, co zawiera branża. To wszystko jest coś, co możecie wykorzystać. I oczywiście możecie wykorzystywać pełne możliwości systemu Liquid. Jest on zdecydowanie bardziej rozbudowany, ma on opcje też różne związane z innymi funkcjami warunkowymi. Ma on również filtry, które pozwolą Wam modyfikować pewne parametry, czy wyliczać pewne daty na przykład. Także to wszystko jest tu oczywiście jak najbardziej możliwe i do wykorzystania w systemie DMSales.